Siemano widzowie, z tej strony Jaco Gaming, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Poppy Playtime Chapter trzy. Lajkujcie, subskrybujcie, bo do końca roku chciałbym dobić dwieście subskrypcji. A teraz gramy. Dobra. Tutaj mamy co podłączone i co nie podłączone. Mamy z Home Sweet Home. O, dobra. To jest klucz do Office. Dobra, tutaj nie mamy z Toy Store'a, ze School X D. A czekajcie, ze School, School, School X D. Mogę podłączyć? Bo nie wiem właśnie. No bo misję zrobiłem. Nie da się. Office to obstawiam, że będzie to coś wielkie. Albo to będzie jakieś muzeum X D. Nie no dobra, tu jest chyba Toy Store. Tam był Playhouse. No chyba nie ma za bardzo innego wyjścia. Więc tu idę. No i tak. To jest Office. Dobra. Gramy X D. Nie wiem, czy to jest już... To chyba jest końcówka, tak mi się wydaje. Gry całej. Nic się nie da otworzyć. Co tu? Bateria się tak świeci. Dobra. Robimy total speedrun misji X D. Dobra. Co jest? Kiciu, siema. Tyle razy mi się pokazujesz, a przyjść nie chcesz.
Dobra, idziemy, obstawiam, że tutaj. Uznajmy, że tamtego nie zauważyłem, dobra. Że nie zauważyłem tego wielkiego napisu z keczupu. Ja nic w ogóle nie widziałem. Jakby mnie tutaj nie było, nie? W sensie tam. Czekajcie, jakoś... No nie, tutaj nie wejdę. Ej, dobra, czekajcie, chyba wiem. Tak, to chyba będzie to. Ale nic nie wiem na sto procent. Tak, i to jest to. Dobra. Skoku, skok. Skoku, skok. I jesteśmy. X D. Office. I co to jest? Head of Playcare, Stella Graver. Dobra, i co? Jakiś vent. Tutaj mamy we... Klucz. Y, sorry, nie to. Nie, to. X D. Mi tu wyświetla tab, żeby... O, dobra. Bo kliknąłem tab, a mi się tu menu Steama włącza, nie? X D. P O W Steam. X D. Cześć.
Hi, I'm Crafty Corn. Thanks. Now, can you give me some red?
Dobra. W górę. W bok. Chyba w ten bok. Sorry. X D. Zium, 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 zium. Mamy aż trzy łapki w jednym chapterze. Podejrzane. Gaz.
Jezu, to krzesło było. Chyba to muszę wziąć. Ej, dobra, chyba wiem, co to będzie. Chyba trzeba do wszystkich to szybko włożyć. Albo nie. Nie, w sumie. No chyba to tak właśnie trzeba zrobić, tylko ja tu mało widzę. Czekajcie. Na to akurat muszę trochę podkręcić brightnessa, w sensie gamma, bo no nie da się. I tak mało co widać. Ale dobra. Lecimy. Jest? Jest. Tu coś będzie? Czekajcie, chyba tą gammę tutaj zresetuję. Czekajcie, to się zresetowało? Tak, jest. Sorry, nie to. Chyba że tam musimy coś zrobić. Jeszcze.
Chyba, ale chyba tu za bardzo nie ma co zrobić. No, nie ma chyba za bardzo tutaj nic. Jest! Dobra, nie zauważyłem. Zium, zium. Dobra, czekajcie, to nam zdejmuje windę, no to siup, klasycznie. Klasyczkiem sobie polecimy. Siup. Ustawię tą łapkę, bo pewnie będzie trzeba skakać. Dobra. I to nam chyba aktywuje te. Tak. Dobra. Hmm. Dobra, to otwarłem. X D. Otwarnęłem. Dobra, czyli tak to działa, ale ja tu jakiejś baterii potrzebuję. I nie wiem za bardzo, skąd ja mam ją wezmnąć. X D. Dobra, już wiem. Tu chyba... Dobra. Twórcy to mądrze zrobili, zniknęli baterie, bo tu chyba o coś innego chodzi. X D. W sensie ja tutaj właśnie nie bardzo wiem, co ja mogę zrobić. O, tu coś jest. Zapuszkowana bateria? Co to jest za zapuszkowana bateria? A czekajcie, spróbujemy to tak z wysokości zrzucić.
Bo to może trzeba zbić czy coś. Bo nie mam pomysłu, co można robić z zapuszkowanymi bateriami. O! Widzi... Mhm, przepraszam. Tro- trochę się pani przytyło. Trochę się pani przytyło, iks de. Po, po w Poppy Playtime, po w Poppy Playtime. Tą drugą też się tak da jakoś? Ucz się, baterio, ta nie chce przytyć. Kurde, ta bateria mi grabpaka blokuje. Dobra, siup. Siup, siup, siup. Jedna masywna koleżanka, druga mniejsza. Jakby nie wiem, to tak miało być, widzowie, dajcie znać. Czy to tak miało być, czy to ja coś zepsułem? Wracaj tu. No co jest? No pewnie, żeby jeszcze bateria nie działała. Coś nie tak zrobiłem. Dobra jest. I jest. Tylko coś tu chyba trzeba jeszcze... Tak. To trzeba inaczej nakierować. Yy, jakoś chyba tak. Dobra. Tylko do tego.
Dobra, jest git. Ja to tu z góry próbuję sterować, bo nie chce mi się... No w sumie chyba muszę. Chyba muszę to z góry sterować, bo inaczej się za bardzo nie da. Dobra. E, X D. Co tu tak gra? E, maska. Dobra, bateria jest potrzebna. Ej, Katnap, wyluzuj spokojnie, Jezu! Koteł, ja myślałem, że ty dobry jesteś. Ej, no koteł, tak się nie bawimy.
Find the flower.
Co jest? Co jest?
Find the flower.
Co to jest?
This isn't a place you come back from.
Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Co to jest? Ludzie.
Do you have any idea what you're doing?
Co to jest, ja się pytam. Co tu się odwala właśnie? W co ja zagrałem, X D?
Do you know what's happened here?
Oj. To jest dziwne.
Do you know who we once were?
Delikatnie mówiąc, dziwne. Dzieciuchy. Siema, dzieciuchy. Ej, ale dobra, to nic fajnego nie jest.
Do you see why we have to end this?
Dobra, to, to się zaczyna robić dziwne X D. Dobra.
Do you even know what's real?
E, to jest dziwne. Dajcie mi już spokój, ludzie. Huggy? Siema. Kolego.
No, you don't.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jezu! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No ludzie. Prototyp! Jezu, ale co tu się odwala? Oj. Ty CatNap, ja myślałem, że ty spoko ziomek jesteś. A tu się okazuje, że chłop mnie tutaj niefajnie potraktował. Dobra, ale jak ja mam lift and playker, to... To może mnie odwieź, kolego? I to już chyba będzie koniec tej misji. Tak, i to jest koniec tej misji. No to narka widzowie, widzimy się w następnym odcinku.